Dzień dobry, panie Przemku, ja bym chciał kupić u pana wizytóweczki. A ja się pytam, no dobra, ale jakie wizytóweczki? No właśnie, jakie wizytóweczki? Na cenę wizytówek wpływa ich ilość, przede wszystkim, no to jest wiadomo czynnik, ale też jakie wizytówki robimy, bo zobacz. To będzie trudny filmik, bo chcę Ci pokazać wizytówki, ciężko mi będzie pokazać wizytówki przed kamerką i efekty dokładnie, jak, on, jak, jak one działają, ale spróbujmy. Przede wszystkim mogą być takie zwykłe, standardowe wizytóweczki, takie kartoniki białe, no zwykła wizytówka, tak? Kartonik trzysta pięćdziesiąt gram kreda, czyli no standardowa wizytówka bez żadnego foliowania, bez żadnych bajerów, bez żadnych lakierów i tak dalej. Takie wizytówki są najtańsze i robimy je najszybciej, bo faktycznie w ciągu dwóch dni roboczych możesz takie wizytówki mieć już u siebie. No dobra, a co jeszcze? Najczęściej sprzedającą się wizytówką, oprócz takich standardowych, bo tych idzie najwięcej u nas, są wizytówki soft touch. To są takie wizytówki, których nie jestem w stanie Ci pokazać, jak one wyglądają. To jest taki przykład takiej wizytówki. Na niej jest nałożony lakier. Z jednej i z drugiej strony jest nałożona taka folia, która jest delikatna w dotyku. Taka mięciutka, taka przyjemna, aż się no fajnie taką wizytówkę trzyma. Od razu, jeżeli trzymam dwie wizytówki w ręku, od razu widzę różnicę, że ta jest taka przyjemna, a ta jest taka, no, jak wizytówka. Dobra, e, wiemy dwie najważniejsze rzeczy. E, są jeszcze dwie rzeczy, które chciałem Ci powiedzieć. Może trzy. E, możemy wydrukować wizytówkę, nie na, inaczej. Standardowo jak drukujemy, kiedy drukujemy wizytówki, drukujemy na białym, na białym papierze i ten papier zadruku, zadro, zadrukowujemy. Drukujemy na tym papierze kolor. Czyli na przykład, jeżeli mamy czarną wizytówkę, to ten czarny jest nadrukiem. Więc jeżeli spojrzymy sobie na tą wizytówkę z boku, to tutaj mamy biały papier, tak? Bo po bokach nie drukujemy na czarno, czy na zielono, czy na niebiesko. Tu mamy biały, biały, biały rant, biały, biały brzeg. Ale możemy mieć różnokolorowe, specjalne papiery. Proszę bardzo. To jest papier złoty i tutaj na przykład nie drukujemy na złoto, tylko na tym złotym drukujemy na czarno. I zobacz, z boku, bo brzeg tego... A, kont, ostro, kontrast się nie łapie. Musisz mi zaufać na słowo. Panie montażysto, pomoże pan? Nie pomoże pan, nie? Bo mamy automatyczny kontrast złapany. Dobra, musisz mi zaufać na słowo, że tutaj brzeg tego złotego też jest złoty, brzeg tego czerwonego też jest czerwony i brzeg tego granatowego też jest granatowy. Dlaczego to jest ważne? Dlatego to jest ważne, bo tu mam taką wizytówkę, zobacz. To jest zwykła standardowa wizytówka, tą białą, którą Ci pokazywałem. Ale z drugiej strony ona jest wydrukowana na czarno i zobacz, jak ona wygląda. Ona była trzy razy włożona do portfela i zobacz, jakie są brzegi. Te brzegi się zdzierają. Tutaj jest, no, no wygląda to fatalnie. Jeżeli zadrukowujemy biały kartonik na, na czarno. Więc jeżeli chcesz mieć czarną wizytówkę, musi, koniecznie drukuj je na papierze, który jest czarny. To jest must have, jeżeli chodzi o czarne wizytówki, bo inaczej będą wyglądały tak. Ewentualnie, jeżeli niestety czarny papier jest droższy, więc jeżeli chcemy trochę przeoszczędzić, musimy te wizytówki pokryć lakierem. Yy, lakierem. Może być lakier błyszczący, lakier matowy, to jest taka dodatkowa warstwa na tę wizytówkę, która ją zabezpiecza przed zdzieraniem, tak że te brzegi wyglądają ładnie, estetycznie, a nie po dwóch wyjęciach z portfela wyglądają tak jak tak ta wizytówka. Mm.
To jest raz. Dwa, są jeszcze wizytówki takie w formie magnesów, gdzieś przed chwilą je miałem, ale mi zniknęły. Tutaj mam wizytówka, która może być magnesem jednocześnie, bach na lodówkę. Taki bajer, może być wizytówka na przykład taka podwójna. Nie wiem, czy znowu złapie kontrast, czy nie złapie kontrastu. O, złapało, że mamy inaczej. Mamy z jednej strony wizytówkę, mamy z drugiej strony wizytówkę, a pomiędzy nimi jest taka przerwa z, z czarnym lub innym wypeł-, wypełnieniem innego koloru. O, chyba teraz będzie widać. Ach, muszę pracować nad technicznymi aspektami nagrywania wizytówek następnym razem i nagrać ten filmik jeszcze raz. Niemniej mam nadzieję, że powiedziałem Ci sporo rzeczy. O, zobacz, mam taką wizytówkę, która jest pokryta lakierem U V i zobacz, ten czarny wygląda, ta wizytówka ma już dobrych kilka lat i ten czarny nie jest tak zjechany jak na tej poprzedniej. Prawda? I ona tutaj widać też pod światło, że, że ona się odbija, tak? Widać ten lakier, yy, który się błyszczący, który na tej wizytówce jest. I ona na pewno będzie trwalsza, dłużej Ci posłuży. Druga sprawa, można na wizytówkę jeszcze, taką standardową, albo taką nawet soft touchą, taką delikatną, o której mówiłem na początku, nałożyć lakier wybiórczy U V. Zobacz, wizytówka jest normalna, ale tutaj to logo, nasze stare logo, które jest takie kolorowe, nie, nie wiem, czy mi się uda, o, widać teraz pod światło, jak ono się błyszczy, tak? Wizytówka się nie błyszczy, ale tutaj logo, logo się błyszczy. Można na tą wizytówkę nałożyć takie błyszczące elementy, taką folię błyszczącą. Jedną wskazówkę Ci podam, one wyglądają brzydko na białym papierze. Te błyszczące elementy wyglądają ślicznie, ślicznie na czarnych wizytówkach, na ciemnych wizytówkach. Na białej wizytówce tutaj tego efektu wow nie ma. Robiliśmy taki test, żeby po prostu pokazywać klientom, jak to wygląda. Podsumowując, moi drodzy, podsumowując, proponuję Ci albo zwykłe standardowe wizytówki, które nie są czarne, tylko białe lub jasne, jakieś szare. Ewentualnie, jeżeli masz troszeczkę wyższy budżet, plus pięćdziesiąt procent do ceny gdzieś, e, mamy takie wizytówki soft touch, które są przyjemne w dotyku i te dwa e, typy wizytówek, proponuję Ci te dwa typy wizytówek, najwięcej mi się sprzedają i one są naprawdę fajne, naprawdę efektowne. Co jeszcze mogę powiedzieć? To chyba wszystko. Masz pytania odnośnie wizytówek, to wiesz, gdzie mnie znaleźć. Tutaj pod tym filmikiem znajdziesz link do mojej strony internetowej.
No tylko tak.
Dam też pod tym filmikiem dane kontaktowe do mnie, więc jeżeli będziesz potrzebował, chciał zamówić wizytówkę albo poradzić się, jakie wizytówki zamówić, to napisz do mnie lub zadzwoń. Jeżeli nie odbieram, wyślij mi es em es a, to oddzwonię do Ciebie. I co? Życzę miłego dnia, cześć, czołem, pozdrawiam.